Na YouTubie jestem od kilku dobrych lat, a od półtora roku zacząłem prowadzić własny projekt. Od początku zadawaliście masę pytań. Kim on jest? Jakim cudem zarabia w taki sposób? Co robi poza YouTube'em? Postanowiłem zebrać wszystkie wasze pytania i odpowiedzieć na nie hurtem w jednym filmie. Teraz macie okazję spytać ostatecznie, o co chcecie.
I find shelter in this way, undercover, hide away. Can you hear when I say I have never felt this way? I find shelter. I find shelter in this way, undercover, hide away. Can you hear?
Ła, zaskoczenie! Było bardziej filmowo, teraz bardziej informacyjnie. Słuchajcie, oglądacie właśnie zapowiedź Q and A. Postanowiłem zrobić jednak te pytania i odpowiedzi. E, mianowicie, zadajecie pod tym filmem pytania, każde pytanie jakie chcecie, zarówno do tego biznesmena z Hi five i zarówno do tego podróżnika z El Buczooo. Zadajecie pytania, wszystko co chcecie, na wszystkie odpo-, myślę, że postaram się odpowiedzieć. E, nie gwarantuję tego, bo nie wiem ile ich będzie, ale zadajecie, zadawajcie ciekawe pytania. E, postaram się ciekawie też odpowiedzieć. E, wszystkie wątpliwości rozwiać, więc czekam na wasze pytania i kończę szybko, bo tak, cześć! Ha!